W życiu każdego człowieka przychodzi taki czas, że coś się psuje i trzeba coś z tym zrobić. Każdy inaczej coś z tym robi. W garażu to jest jak w życiu trochę. Można spróbować coś naprawić, nawet jak wszyscy mówią, że to nie zadziała. No ale można spróbować. No, odmówiła posłuszeństwa, tak pięknie błyszczała. Zapowiadała się, no było dobrze wszystko. Chyba nawet wiem, co jej jest. No wiem, wiem, że zawsze jakaś blizna pozostaje, ale to już nie będzie potrzebne. Ważne, żeby ona świeciała. Zobaczcie, otwieracie tą małpę i co? I jeden jest czarny, a reszta nie jest czarna. Wydrapałem tego bydlaka. Tu leży, szczątki leżą. Nie widać. O, widać, przesunął się. Skoro go wydrapałem, to teraz tam nie ma przejścia. Ej, zapal się. Tam nie ma teraz przejścia, więc po prostu zrobię przejście. Położę tu kapkę cyny. Będę to obserwował. Ale żarówki w imadle to ja jeszcze nie trzymałem. Tu jest ten element naprawiony. Postawiłem kropkę nad i. Czy jestem zaskoczony, że ona zaczęła działać? Nie do końca. Czy jestem szczęśliwy? Nie do końca. Ale działa. A wy co robicie, jak się wam coś psuje? Naprawiacie czy wywalacie? I to, że tutaj jest taka mała dziurka, skaza, otwór, to nic nie szkodzi, można to wkręcić w taki sposób. I wtedy nie będzie widać. Albo przy suficie o w taki, o, od góry. Czy tam zależy, gdzie ona jest. No bo jak tak, to też można wkręcić. Ważne, że działa, co nie? Teraz tylko ją ładnie umyć. I można działać dalej. Hej, ziomale, mam taki problem, może ktoś pomoże, bo ten TikTok to już tyle razy mi skórę uratował. Zawsze coś nie wiem, zapytam, wy to wszystko wiecie. Kupiłem takiego gnoja, co pokazuje temperaturę w domu i temperaturę na zewnątrz. I w instrukcji nie ma nic, czy to się w ogóle jakoś kalibruje, no bo na zewnątrz jest 0, a nie 2. Da się to jakoś zmienić? No bo ja nie chcę, żeby mnie oszukiwał ten gnój. Jak coś, to piszcie komentarze, nie krępujcie się. Na pewno ktoś będzie wiedział, jak to zrobić. Ja nie wiem. Model Camry Premium. A tutaj jeszcze takie dane. Otóż zagadka rozwiązana. Okazuje się, że wcale nie był wadliwy ten czujnik. To te Volvo źle pokazywało, a ja mu ufałem. Jednak Scanio najlepszo. <laughs> Pozdro. Mamusia jedzie. Ania, jesteś gotowa?
Nie. Na takie coś nigdy.
Jedziemy.
Make it pop, make that pistol pop.
No i kręcimy z Anią TikToka. Ania jest uczesana, ja też. Ja nie będę tańczył. Ania?